Nagrałem taki film o poważnym błędzie, który wiele osób popełnia i część z Was mocno się wkurzyła. To znaczy, tak naprawdę to było to mniej niż cztery procent, a ogromnej większości osób materiał się podobał. O co jednak poszło? Zarzucono mi mało konkretów i co ciekawe, jest to zarzut zasadny. To nie jest bowiem materiał taktyczny, gdzie pokazuję dokładnie, jak inwestuję, jak na wielu innych filmikach. Ten jest strategiczny, co sprawia, że jest jeszcze ważniejszy. Sprawę można wyobrazić sobie tak. Widzę, jak mój widz wspina się po drabinie i szuka wskazówek, jak wchodzić po niej szybciej. Pojawia się jednak duży problem, więc szybko mówię mu, że ta drabina jest oparta nie o ten budynek, na który chciał wejść. Z góry słyszę jednak jedynie, że ta informacja nie jest widzowi potrzebna, bo on chce wchodzić szybciej i w tej radzie brakuje mu konkretów, żeby to zrobić. Znam tę sytuację doskonale, bo sam też wspinałem się nie po tej drabinie co trzeba i nawet dwa lata temu nagrałem filmik o tym, że był to mój największy błąd finansowy. Błędem tym było myślenie, że samo inwestowanie sprawi, że będę bogaty czy wolny finansowo. Rozwijam temat w jednym z tych filmików.